Szanowni Państwo, przyjechaliśmy tutaj delegacją Senatu, kilkunastu senatorów, w tym wybitni znawcy tematyki dróg wodnych, jak pan senator Wcisła, wybitni znawcy gospodarki, jak pan senator Szejnfeld oraz wielu innych, z których każdy jest specjalistą w swojej dziedzinie. Ciśnie się na usta takie powiedzenie, że tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. I wierzymy w to głęboko. I namawiamy wszystkich, żeby nie budować na żegludze śródlądowej jakichkolwiek sporów politycznych, tylko pomyśleć, jak zrewitalizować tą gałąź gospodarki, do czego Polska zobowiązała się w dokumentach unijnych, że stopniowo udział żeglugi śródlądowej będzie rósł w przewozach towarów, bo jest to ekologiczne, jest to stosunkowo tanie, jeśli idzie o duże wolumeny i co więcej, służyło Polsce przez wiele lat. Jako dziecko, jako mieszkaniec Szczecina pamiętam, jak dziesiątki, jak nie setki barek przypływały z Gliwic, z Kędzierzyna-Koźla, z Wrocławia. W tej chwili po pierwsze kierunki wyznaczane przez Unię Europejską, kierunki oczekiwane przez społeczeństwo, że będziemy szli w kierunku, w stronę ekologii, powodują, że trzeba zrobić wszystko, aby ożywić żeglugę śródlądową, a Odra, która była kiedyś rzeką w pełni żeglowną, jest stosunkowo łatwa do przywrócenia do dobrych klas, które pozwolą poruszać się barkom o nieco większym zanurzeniu. Potencjał tego portu, w którym jesteśmy, w Kędzierzynie-Koźlu, który kiedyś był porównywalny z niemieckim Duisburgiem, w tej chwili tu się nic nie dzieje. I apeluję w tym miejscu do władz PKP, tu brakuje dosłownie 500 metrów torów, aby PKP, PLK mogło zacząć czerpać profity z obsługi tego portu. Dlatego, że to będzie działalność korzystna dla kolei, będzie to działalność korzystna dla portu, będzie to działalność korzystna dla operatorów towarów, dla właścicieli barek i będzie korzystna dla nas wszystkich, bo to jest czysty, relatywnie tani, ekologiczny transport, jakim są drogi wodne. Dlatego przyjechaliśmy tu, bo od 3 lat, chociaż się wydawało, że ten port ruszy niemalże lada tydzień, doświadczamy pewnego zastoju. I Przypomnę, że pan senator Wcisła przewodzi zespołowi do spraw dróg wodnych w Polsce, senackiemu zespołowi. Jesteśmy otwarci na wszelkie wizyty, zapraszamy do wspólnych debat. Wielu senatorów, wielu posłów tu stąd, z tych okręgów jest żywotnie zainteresowana, aby port w Kędzierzynie-Koźlu ożył i działał dla dobra nas wszystkich. Dlatego przyjechaliśmy tutaj, aby dać impuls do stworzenia nowego klimatu dla ożywienia dróg wodnych od Gliwic do Szczecina, bo jest tu i pan senator z Zielonej Góry, z Nowej Soli, ze Szczecina, z Gorzowa, wszędzie, gdzie jest możliwy dostęp wodny, nie mówiąc o Wrocławiu i tutejszych okolicach. Zróbmy to. To naprawdę niewiele kosztuje, a przypomnę, że w Krajowym Planie Odbudowy na tego typu przedsięwzięcia, popierane nawet przez stronę amerykańską, która uważa ożywienie Odrzańskiej Drogi Wodnej za jeden ze strategicznych interesów Europy, na to będą spore pieniądze. Wykorzystajmy tą szansę, zróbmy, zespolmy wysiłki, zróbmy wszystko, aby droga wodna odrzańska ze Śląska do morza ponownie odżyła i służyła polskiej gospodarce, polskim obywatelom i nam wszystkim. Bardzo proszę jeszcze słowo, żeby powiedział pan senator Wcisła, który... I pan senator Godyla na koniec. No.
Szanowni Państwo, Polska w 2017 roku podpisała konwencję AGN. Konwencja AGN to jest konwencja o wielkich szlakach śródlądowych, europejskich szlakach. Takich szlaków w Europie jest 10, z tego 3 przebiegają przez obszar Polski. Jednym z tych trzech szlaków jest Odrzańska Droga Wodna, która łączy Bałtyk, ma łączyć z Dunajem. Ale często zapominamy o tym, że w konwencji AGN jest podanych także 10 podstawowych portów, które mają obsługiwać te drogi wodne. Kędzierzyn-Koźle jest w tych 10 portach. Zatem wszelka działalność, która utrudnia uruchomienie portu w Kędzierzynie-Koźlu, to jest działalność wbrew interesom państwa polskiego. Bo na udrożnienie tych dróg wodnych państwo przewidziało około 100 miliardów złotych. To są koszty według cen z 2017-2018 roku. Ja pilotuję jedną z takich inwestycji i wiem, że ta inwestycja dzisiaj kosztuje 2 razy więcej, czyli możemy mówić o kosztach też 2 razy większych, jeżeli chodzi o udrożnienie dróg wodnych. Nie może być 500 metrów Braku torów przeszkodą w uruchomieniu tak wielkiego przedsięwzięcia, które ma dać 5 milionów ton rocznie ładunków na Odrę. Generalnie Odra, żeby się zwracała, żeby ten interes zaczął się opłacać, powinna obsługiwać co najmniej 30 milionów ton. Nie będzie obsługiwała, jeżeli my nie będziemy budowali portów multimodalnych, które będą współpracowały, w których będą współpracowały różne formy transportu. Ja to, co powiedział marszałek, bo tej szczególnej sytuacji dokładnie nie znałem, przyjmuję jako zadanie dla Parlamentarnego Zespołu Dróg Wodnych, by tą sprawą bardzo dokładnie się zająć. Wczoraj spotkałem się z prezesem Wód Polskich, który jest właścicielem tej dokumentacji, która jest przygotowana w temacie rewitalizacji Odry i rewitalizacji Wisły. Uzgodniliśmy, że zostanie ona zaprezentowana parlamentarnemu zespołowi, w którym pracuje ponad 40 ekspertów, nie posłów, nie senatorów, ale ekspertów od dróg wodnych, którzy znają się i są szanowani od kilkudziesięciu lat w tym temacie i będziemy na ten temat rozmawiali. Nie wiem, czy, ale to już będą szczegółowe rozmowy, czy państwo polskie się ustosunkowało, rząd polski się ustosunkował do tych problemów. Dla mnie jest niedopuszczalna taka sytuacja, aby takie priorytetowe miejsca nie rozwijały się na skutek jakiegoś drobnego konfliktu. Wierzę, że to jest sytuacja chwilowa i szybciutko to naprawimy.
Może ja chwileczkę, jako senator z tego okręgu i też przedsiębiorca. Może przedsiębiorca nie takiej wagi jak ta inwestycja tutaj jest, ale znający też problemy. No, nie mogę wręcz uwierzyć, że brakuje takiej dobrej woli ze strony PKP, że blokują przez 3 lata już taką inwestycję. Inwestycję nie tylko, która jest nam tu w Kędzierzynie potrzebna, na Opolszczyźnie, ale w ogóle w zachodniej Polsce.
Nawrockiego.
No, dużo miejsc pracy i też no, PKP nie wie, że też może przy tym zarobić.
Chyba nie.
Tu będziemy się powtarzać, bo naprawdę mamy jedną ideę, jeden temat, dlatego brakuje dobrej woli. Tu nie brakuje jakiejś chęci. Nie podejrzewam czegoś więcej, ale więcej dobrych chęci ze strony PKP i uważam, będziemy też lobować, żeby ta sytuacja jak najszybciej się wyjaśniła. Dziękuję.
Proszę Państwa, jesteśmy w miejscu, gdzie przed II wojną światową to był drugi co do wielkości port w Europie, po Duisburgu. Przez ostatnie 28 lat kompletnie zdewastowany. Ja tylko chciałam powiedzieć, że te zbiorniki, które Państwo widzicie, one zostały całkiem niedawno wybudowane. Tutaj nie było nic. Tak jak pan marszałek powiedział, kompletne ściernisko. To było miejsce, w którym no, najlepiej już nie chodzić po zmroku. I nagle znalazł się inwestor.
Dla miasta jest to duża szansa. Przede wszystkim zostało zagospodarowane taki najbardziej taki niebezpieczny teren w naszym mieście. Duże zyski widzimy dla miasta, bo to będzie i też podatki, duży inwestor przyszedł. I do dzisiaj naprawdę dla mnie to jest niezrozumiałe, naprawdę niezrozumiałe, że ten port już nie hula, bo miał hulać, miało być po prostu już dawno barki miały pływać, a tutaj jesteśmy w tym samym miejscu, co zaczynaliśmy. Za wyjątkiem inwestor zainwestował 60 milionów, chce zainwestować kolejne 300 milionów. Powinniśmy robić wszystko, ażeby ta inwestycja była i żeby barki wypłynęły na Odrę.
Dziękujemy bardzo.